No i witajcie ludzie, wita się z wami Redmaster, a oto jak możecie zauważyć jest Gothic na modyfikacji Mroczne Tajemnice. Będzie to raczej króciutki materiał, bo chciałem tylko nagrać to, co Mroczne Tajemnice mają najbardziej do zaoferowania, czyli ten tak zwany wątek z pradawnymi oraz końcowa walka z tam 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 Urizielem. Tak, jest to ten tak zwany końcowy boss Mrocznych Tajemnic, który nie do końca kończy grę. Jednakże no ten wątek Wątek yy, fabularny Mrocznych Tajemnic już yy, zakończy. Tak zwane ostatnie starcie. Oprócz Mrocznych Tajemnic mam wgrany jeszcze jakby taki yy, dodatek, który ma na celu usprawniać te modyfikacje, tak zwana modyfikacja w modyfikacji. Tak jest. Yy, usprawnia on w tym sensie, że yy, naprawia tam jakieś yy, błędy, zmienia, zmienia troszkę rozgrywkę, zmienia w tym sensie, że teraz wymagane jest wręcz, żeby grać cały czas na hardzie. Jak wiadomo, albo nie wiadomo, Mroczne Tajemnice miały wybór poziomu trudności, od łatwego do trudnego, no tutaj musimy grać tylko i wyłącznie na trudnym. Co za tym idzie? Ano to, że przeciwnicy są tutaj znacznie, znacznie potężniejsi. Może nie wszyscy, bo to nie tyczy się N P C-ów, znaczy nie wszystkich N P C-ów, tylko tych ważniejszych. Jednakże jeżeli chodzi o potwory, no to do tej pory, mając tyle H P, mając tyle siły, mając broń dwuręczną, no właściwie prawie na mistrza, broń jednoręczną na guru, potwory potrafią mną miotać. Tak jest. Na szczęście ten mod, yy, znaczy mod, ogólnie grając na hardzie dostajemy więcej expa za stwory, co za tym idzie, szybciej levelujemy i można by powiedzieć, że mając, yy, grając na tym poziomie trudności, możemy się po prostu nauczyć więcej rzeczy niż jakbyśmy grali na podstawce. Bo tutaj naprawdę, normalnie szedłbym tylko w miecz dwuręczną, a teraz patrzcie, mogłem iść normalnie w jednoręczną na sto procent i dwuręczną aktualnie nabijam sobie tak samo, żeby było na sto procent. Gdzie w podstawowym Gothicu byłoby to niemożliwe, bo to by było, bo, bo to by było marnotrawstwo punktów. Jednakże no, widzicie sami, jaka jest różnica. Tak samo H P. Proszę, na normalnym Gothicu nie ma możliwości, żeby osiągnąć na tym poziomie tyle H P. Chyba że ja o czymś nie wiem, chyba że dawno nie grałem, chyba że nie pamiętam. Ale naprawdę, mając czterdziesty piąty poziom, nie przypominam sobie, że miał na tym poziomie tyle H P. Dlatego też no, gra na hardzie ma swoje plusy oraz ma minusy. Yy, bo jak mówiłem, niby mam już taką postać, yy, niby... O kurczę. Te, nie przygotowałem się.
No szlak. No jak mówię, niby mam już taką postać, niby mam tyle H P, co z tego? Potwory i tak potrafią cię zmieść dosłownie w kilka sekund. Ale nie ukrywam, że to jest fajne wyzwanie, naprawdę. Całe życie spędziłem na podstawce raz, może dwa. Yy, grałem tak, yy, wiecie,
Długo kazałeś na siebie czekać, śmiertelniku.
na hardzie.
Ty jesteś?
Tak, ja jestem Uriziel, arcymag samego Beliara.
O, komuś się tekstura nie wczytała. Dlatego taki powrót po, ja wiem, może po roku czasu.
Właścicielem drżą pradawni i tędy się prowadzi. Zapewne przybyłeś tu w konkretnym celu.
Yy, to jest, powiem wam szczerze, niezła, niezła rozgrzewka.
Pozwól, abym poznał twoje myśli. Pradawni omamili cię swoimi zwięzłymi wysiłkami, tak samo jak i mnie.
Ostatnimi czasy, jak już to więcej spędzałem na Gothicu dwójce, taki, powiedzmy, przeskok z dwójki do jedynki był troszkę ciężki, tym bardziej, że
Zapewne oczekują, że podzielę się z tobą swoją wiedzą. Jesteś głupcem, jeżeli tak myślisz. Nawet nie powiedzieli ci, czym jest ten przeznaczenie.
yy, no jak wiadomo, system walki w Gothicu dwójce jest znacznie bardziej up-, yy,
Myśl sobie przywłaszczyłem.
Skąd to wiesz?
usprawniony.
Twoje myśli są równie zrozumiałe, co grymas na twojej twarzy.
<laughs> Czerwona głowa.
Jesteś przekonany, że służysz dobru?
A, tak, to są ten. To, to, to są anomalie Gothica właśnie.
Myślisz, że jesteś wybrańcem Innosa? Chcesz dokonać wielkich czynów, służbie dobra?
I to nie, nie chodzi o to, że to jest direct, że to przez Directa, tylko po prostu, yy, jak widać, albo ten, ten, albo ta dodatkowa modyfikacja <laughs>
Twoje przeznaczenie jest twoim największym skarbem, ale i największym przekleństwem.
Nie rozumiem.
popsuła mu twarz, albo, albo mi się Gothic źle zainstalował, bo naprawdę nigdy wcześniej nie miałem takiego problemu.
Twoje przeznaczenie zostało jeszcze określone przez Boga. Jesteś panem własnego życia, śmiertelniku. Tylko od ciebie zależy, co uczynisz.
Yy, no i właśnie, i to jest Uriziel, yy, główny, główny zły Mrocznych Tajemnic, który zaatakował pradawnych, zaatakował świątynię pradawnych, zabił bodajże dwóch yy, zamieszkujących świątynię.
Pradawni pozostawiają zniszczą wiedzę, nauczyli robienia najważniejszego pośród śmiertelników. Pradawni wrzucają cię w twoją pułapy i karmią innymi zabijają. Nigdy ci nie zaufają, nigdy nie starczy jeden z nich.
Ostrzegali mnie, że będziesz próbował mnie omamić.
Ja ci daję tylko tyle.
No jak wiadomo, nasz głównodowodzący wysłał nas z misją, abyśmy powstrzymali Uriziela.
Mogłem cię zabić już dawno. Jest jednak w tobie ogromny potencjał, który szkoda by było zmarnować.
Tak też czynimy. No i powiem wam szczerze, że na Direccie pierwszy raz będę yy, zobaczę, jak ta walka z nim wygląda.
Decyduj, śmiertelna istoto. Wybierasz potęgę czy śmierć?
Mam nadzieję, że będzie wyglądać to ładnie.
Nigdy nie zostanę sługą Beliara.
Bo o ile Direct w dziewięćdziesięciu procentach na niektórych
Nadszedł twój kres, mój zdrajco.
Szykuj się na śmierć.
lokacjach wygląda naprawdę świetnie, to o tyle jeżeli chodzi o podziemia, to jest po prostu masakra.
Trochę szkoda będzie cię zabijać, ale rozumiem. I tak będziesz wybrańcem. Beliarze, szczególnie zrobić potęgę.
Dlatego trochę obawiam się tej walki ze względu na to, że zresztą zaraz zobaczycie, że będziemy
Co się ze mną dzieje?
Twój silny pocałunek na twoją oblicze.
y, znajdowali się w takiej podziemnej jakby, nie wiem, świątyni Uriziela.
Teraz skończy się śmiercią.
Ej, zaraz. Ej, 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 to nie tak miało wyglądać. Mieliśmy być... Ej, coś mi się... Gra się popsuła! Normalnie powinno nas teraz teleportować do podziemnej świątyni. Ale skoro wymaga to teraz takiej bitwy, no to...
Eee, tak miało wyglądać na początku. Uznajmy, że tamtej połowy nie było. Tak czy siak. No widzę już, że imponująco to wyglądać nie będzie. O ile... O! O ile to wygląda fajnie. Tutaj to przejście naprawdę wygląda fajnie. W ogóle, ciekawostka, jeżeli ktoś nie wie, tam dalej są y, dwie kobiety zamknięte w klat-, klatkach. Nie wiem, może po prostu Uriziel ma takie jakieś, nie wiem, swoje ten zachcianki, ale nie wiem, ja nie wnikam. E, o ile tamto przejście wygląda fajnie, to tutaj no to dupy nie urywa. E, no tak, no Direct też ma, jak mówiłem, swoje plusy i minusy z tym. Z tym względem, jeżeli chodzi o jaskinię, to jest naprawdę źle. Chociaż ma to też swój urok. Szkoda tylko, że twórcy Mrocznych Tajemnic, czyli Poziomki, e, nie zrobili... Ale to wygląda epicko. To przyznaję, to wygląda epicko, jak te szkielety się pojawiają. E, co chciałem powiedzieć, nie zrobili tutaj lepszego oświetlenia. Ja tutaj postaram się powrzucać pochodnie. Uwaga, zeskakują ten pomniki. O, było widać. Chcę też zrobić tak, aby było wszystko w miarę widoczne, dlatego obawiałem się właśnie najbardziej tego momentu. E, o co tutaj chodzi? Nie, bier ten. Bier ten miecz! Tfu, miecz, matko, pochodnie. O co tutaj chodzi? E, na początku będziemy mieli trzy fale. E, fale. E, będziemy mieli trzy grupy uż-, uderzeniowe szkieletów. Po czym, e, po pokonaniu każdej z grup, e, te właśnie pomniki, które widzicie tutaj, będą zeskakiwać, by nas zaatakować. One są nieśmiertelne, nie da się ich nawet namierzyć bronią, kuszą, magią, niczym. Jedyny sposób, aby ich zniszczyć, jest właśnie doprowadzenie, e, ich tak, aby trafił ich ten piorun, jak widzieliście tam. Jasny gwint. Jak widzieliście, te pioruny tutaj wyskakują. Mm, szkielety, szkielety, szkielety. Ja no, widzę, że ogólnie te szkielety nie są zbyt ulepszone. Bo jak mówiłem, o ile zwykli przeciwnicy, nawet kretoszczur albo ścierwojad potrafi mi dokopać, to tyle, no te widzę szkielety zostały już w podstawowej formie. Obawiam się, że Uriziel tak samo taki będzie, dlatego no... Nie wiem, jak ta walka będzie wyglądać, na jakim stopniu będzie, że tak powiem, epicka. Kuźwa mać, nawet ten piorun ich na hita nie bierze. W podstawówce, no tak, szkieletów nie ulepszyli, ale te, te golemy to jak najbardziej. W podstawowym Gothicu ten piorun zabijał ich natychmiastowo.
Ej nie, to naprawdę wygląda świetnie. Sorry, że się tak zachwycam, ale jak mówię, to jest moje pierwsze, moja pierwsza walka na Direccie tutaj z Urizielem. I no sorry, to mi się podoba. To mi się po prostu podoba. Tylko mówię, że jakby poziomki, kurde, zrobiły tutaj jakieś oświetlenie, to by było już tak epicka scena na Direccie. Ach, no ale cóż. No. Chociaż może zostali po części ulepszeni. Bo widzę, że obrażenia też mi niezłe siekają. W końcu ja mam trzy amulety. Znaczy trzy amulety, dwa pierścienie, które dają mi ochronę i to dosyć wielką. Oprócz, ma a, oprócz tego mam amulet yy, Innosa, serce Innosa, czy jakoś tak się nazywał, który dwa, daje mi dwadzieścia do siły plus yy, dość mocną ochronę przed każdym typem obrażeń. I wiecie co? Ponieważ to już jest ostatnia fala, ja tak, po pierwsze uzdrowię się, bo obawiam się tego Uriziela. Jak mówiłem, ci ważniejsi N P C, przynajmniej niektórzy, zostali znacznie wzmocnieni, więc y, niewątpliwe, że Uriziel też może być ulepszony. <laughs> I ten czerwony łeb. A, i ten miecz. To jest powód, dla którego y, uczyłem się miecza jednoręcznego na sto procent. Aby ten miecz użyć, aby w ogóle użyć mocy tego miecza, albo się w niego uzbroić, trzeba mieć sto procent jednoręcznego. Nigdy tego miecza nie używałem, ponieważ byłem zawsze zdania, że... Znaczy zdania. Trzymałem się swojej tradycji, że wolę używać broni dwuręcznych. Teraz... Szlak! Nie! Dobra, zostało potwierdzone. Uriziel został wzmocniony. I to znacznie wzmocniony. Ponieważ ten kawałek musiałem przejść od nowa, postanowiłem wam tego darować już. I przy okazji nawrzucałem tutaj więcej pochodni. Żeby, mam nadzieję, był lepszy efekt. Czy oni się ze sobą biją? No, dajcie mi przejść. E, używam teraz miecza jednoręcznego. Przynajmniej na razie używam, który ma jeszcze dodatkową właściwość, że jest w stanie zamrozić przeciwnika. Nie będę go używał w walce z Urizielem, a dlaczego? E, bo ta walka byłaby niesprawiedliwa. Co to za sztuka zamrozić przeciwnika, a później go spokojnie dobić. Zero satysfakcji, zero wyzwania. Dlatego jak tylko zacznie się bitwa z Urizielem, ja tutaj zmieniam na swoją główną broń, czyli miecz dwuręczny. A nawet teraz i to zrobię. Plus uzdrowienie szybko.
W ogóle ciekawostka. Grałem w Gothica na padzie. Tak, normalnie Gothic nie wspiera Joya, jednakże są ku temu takie programy, dzięki którym można emulować właśnie klawiaturę na Joyu. I muszę przyznać, że od początku zacząłem już tak grać i gra się nawet przyjemnie. Przynajmniej ja się już do tego przyzwyczaiłem do tego stopnia, że praktycznie nie widzę różnicy i... Nie zwróciłem... Dobra, teraz widzę. E, trzeba naprawdę walc- podczas walki z Urizielem trzeba zwracać uwagę na te fale. Mm, ten miecz, który posiada Uriziel, może korzystać z czterech żywiołów. Jest to woda, ziemia, powietrze i ogień. Znaczy, co do ziemi i powietrza nie jestem pewien, bo nie mam pojęcia, czy faktycznie te dwa żywioły... Wiem, że jest powietrze, ale czy jest ziemia, nie jestem pewien. Wiem natomiast to, że jeżeli fala zmieni kolor niebieski, to będę jej unikał za wszelką cenę. A dlaczego? Wtedy miecz zamraża. A jak ten miecz mnie zamrozi, to ja nie jestem w stanie nic zrobić. Dobra, widzę, że on przyjął głupią taktykę. Ale on ma H P, ja pierdzielę. Odskok, odskok, Bezi, odskok. Yy, miecz... Yy, może się tylko wydawać, że ognisty miecz yy, jest słaby, jednakże ma pewien procent, że jak cię podpali, to podpalenie jest gorsze niż ognistego jaszczura. O. Jeżeli podpali, to ten ogień trzyma tak długo, że spokojnie nas zabije, a my w tym czasie nie możemy nic zrobić. A to jest lodowe ostrze teraz. Jak mówiłem, z lodowym ostrzem trzymam się jak najdalej, bo inaczej, no, Uriziel mnie zamrozi, koniec walki, amen. Pamiętam, że był jeszcze jeden efekt, który zamraża i nie wiem, nie mam pojęcia, który to był. Prawdopodobnie to był ten. Chociaż ten to jest chyba teraz ziemia. Znaczy ziemia, powietrze. Czyli, że to nie powinno mnie zamrozić, a odrzucać. Mam taką nadzieję. Tak, dobra, on mnie odrzuca. Mm. To chyba jest zamrożenie teraz. Jeszcze. Jak mówiłem, są dwa efekty, które zamrażają. A, i obawiam się tego. Dobra, to będzie ziemia. I ziemia też, jak widać, jest uciążliwa. Nie, ch- najlepszy chyba był ogień. Szlak, zamrożenie. Zamrożenie, zamrożenie, zamrożenie. Z zamrożeniem nie mam zamiaru się bawić.
To będzie też zamrożenie. Bo już dałem się na to nabrać. To już potwierdzam. Dałem się na to, dałem się na to nabrać. Jeden efekt, który może się nie wydawał, jednak mnie zamroził. To znowu jest zamrożenie. Zmień na coś innego. Najlepiej... O, dobra. Jest powietrze. Mam dłuższy miecz od niego, a jeszcze nie mogę go sięgnąć. Szlak! Szlak, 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 szlak. Uciekaj. Ognisty miecz. Dobrze. Zaraz do niego tam pójdziemy. Chciałbyś, kolego, chciałbyś. A, mówiłem, jak ta walka będzie wyglądać, tak będzie wyglądać. Wiem, że chcę. Po prostu zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby go pokonać. Nieważne, jak to będzie wyglądać, choćby nawet w ten sposób. Tak czy siak mikstur muszę używać, więc... Jaki miecz? Zamrażający. Nie chcę. Idź ode mnie. Z tym Ice Swordem. Dobra, jest powietrze. Szlak, ludzie, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jest! Ha! Dokonałem tego! Pokonałem Uriziela! Zdobyłem jego miecz. I mając te sto procent walki na miecza jednoręcznego, mogę go teraz bezproblemowo użyć. Jednakże będę musiał się dowiedzieć, jak się używa dokładniej tych efektów. Jak mówiłem, pierwszy raz dopiero postanowiłem iść w ten, w miecz jednoręczny, żeby móc... A, wartość. Ja tak patrzę, obrażenia tysiąc. Yy... Po raz pierwszy szedłem właśnie miecz jednoręczny na górę, żeby móc użyć tego, tej broni. Eee... No i tyle, dokonało się, wygrałem. Tak więc, co chciałem, to pokazałem. Ten materiał zgaduję, że i tak wyszedł za długi. Dlatego ja się z wami żegnam. Tak więc trzymajcie się i pa pa.